Jesteśmy na półmetku prac programowych. Zaczęliśmy osiemnastego czerwca w Rzeszowie od cyfryzacji. Potem byliśmy w kilkunastu miejscach w Polsce. Kilka tysięcy ludzi wzięło udział w różnych konwencjach, spotkaniach, konferencjach, które organizowaliśmy. Również mamy platformę internetową do dyskusji członków Platformy. Także mam poczucie jako przewodniczący Rady Programowej, że te prace idą bardzo dobrze. Czeka nas końcówka sierpnia i wrzesień bardzo intensywny. Finał pierwszego października Gdańsk, ale wcześniej będziemy w Krakowie, Katowicach, Wrocławiu, Poznaniu, Szczecinie, w innych miastach, chcąc dotknąć najważniejszych problemów, które stoją przed Polską, chcąc porozmawiać, podyskutować. Będziemy, tak jak do tej pory, bardzo otwarci na gości z zewnątrz. W naszych konwencjach biorą udział także ludzie, którzy z partią nie mają nic wspólnego, ale chcą przyjść, porozmawiać o tym, jakie wyzwania stoją przed Polską. Chcemy, żeby to, co zaprezentujemy pierwszego października, właśnie spełniało te kryteria, o których mówił przewodniczący Grzegorz Schetyna, że w centrum naszego programu jest człowiek. I tak jak mówiliśmy o internecie dla każdego w Rzeszowie, o infrastrukturze dla każdego, drogach lokalnych, kolejach w Bydgoszczy, tak wszystkie inne nasze działania programowe porządkuje właśnie ta myśl, że Polacy i Polki zasługują na więcej.